Tym razem gościmy w boksie Pazera Racing, jest z nami Olaf Popanda. Olaf, jesteś szefem mechaników całego teamu, jesteś z teamem od początku. Powiedz mi, co przygotowaliście na te wyścigi poznańskie, na te dwie rundy? Czy wszystko jest w porządku z maszynami, czy wszystko działa i w jakich klasach startujecie?
Przede wszystkim tak, to zacznijmy od tego, że powiedziałeś, że jestem szefem mechaników, a ja tylko śrubkami kręcę generalnie i zmieniam koła. I tak mi się tutaj, nie dłuży mi się generalnie, bo jest co robić. Zawodników mamy dwóch, klasa Super Sport Adrian Pasek i klasa Super Stock 600 Patryk Pazera. Obydwaj na motocyklach Yamaha R6. I obydwaj praktycznie na tak samo przygotowanych sprzętach. Są to motocykle naprawdę stokowe, naprawdę fabryczne. Oczywiście po modyfikacjach takich na potrzeby sportu, ale nie ma tutaj jakichś strasznych wystrzałów silnikowych. Tutaj nie zagłębiamy się generalnie, nie rozwiercamy, nie obrabiamy głowic i tak dalej, bo jest to zupełnie zbędne. Chłopaki jeżdżą szybko. Pasio jest ogólnie szybkim zawodnikiem, Patryk się uczy cały czas, ale naprawdę zaczyna jechać szybko. Więc tak jak powiedziałem, te motocykle są po prostu zmodyfikowane tak, żeby sprawnie poruszać się na torze, żeby kręcić dobre czasy, więc tu się skupiamy głównie na doborze opon, na zawieszeniach, na tego typu sprawach.
No dobrze, to dlaczego w takim razie Adrian pojedzie w klasie Supersport?
A to jest taki nasz mały myk. Adrian jest ogólnie w Mistrzostwach Polski tylko gościem, ponieważ w tym roku skupił się na klasie Super Stock 600, ale w Mistrzostwach Alpe Adria. I nie było w ogóle planów tego, żeby się pojawił w Poznaniu. Natomiast stwierdziliśmy, że skoro jest tak duży przeskok pomiędzy rundami w Czeskim Moście i wrześniową finałową rundą Alpe Adria na Słowacji, która też będzie finałem Mistrzostw Polski, po prostu zmusiliśmy troszeczkę Adriana, żeby pojechał tutaj. Ale żeby też wszystkim, którzy walczą o tytuły i o punkty w klasie Super Stock 600, nie psuć krwi i generalnie tutaj jakby nie dokładać jeszcze kolejnego zawodnika, który im może namieszać w klasyfikacji, Adrian zdecydował, że okej, pojadę, ale pojadę w klasie Super Sport. Myślę, że będzie wesoło, bo będzie jechał z Sebastianem Zielińskim, z Markiem Szkopkiem, z Piotrem Klocem, więc naprawdę będzie fajnie, a jedzie motocyklem takim typowym z pudełka, niewiele zmodyfikowanym od ubiegłego roku, kiedy startował jeszcze w niemieckim pucharze Yamaha R6.
No to myślę, że odważnie. Mam nadzieję, że będzie dobry wynik. A powiedz mi jeszcze o motocyklu Patryka. Czy tutaj były jakieś takie modyfikacje, które są potrzebne? Jak te modyfikacje wyglądały? Tak jak powiedziałeś, takie podstawowe zawieszenie, opony, czy coś jeszcze?
Słuchaj, no generalnie przygotowanie takiego motocykla On się różni znacznie oczywiście od ulicznej maszyny, bo przede wszystkim na początku tego roku został odbudowany silnik. W ubiegłym roku Patryk w klasie pucharowej ścigał się na motocyklu, który pamiętał jeszcze ulicę. Miał jakiś tam przebieg, wymieniliśmy trochę części typu sprzęgło i tak dalej, ale generalnie ten motocykl był niezawodny przez cały sezon. No niestety, no motorsport jest o tyle wymagający, że tak naprawdę po sezonie łojenia go na torze trzeba było dokonać naprawdę serii zabiegów, które pozwolą bezpiecznie dojechać do końca tego sezonu, więc generalnie silnik został rozebrany na części. Z katalogu Yamahy zostały dobrane odpowiednie elementy, wał korbowy, korbowody, oczywiście panewki. To wszystko zostało zmienione, zostało zmienione kompletne sprzęgło, czyli z koszem, z dociskiem, ze wszystkim, tarcze przekładki. Głównymi modyfikacjami poza silnikiem to jest tak naprawdę, słuchaj, wiązka i moduł zapłonowy. To wszystko również z katalogu Yamahy, tak zwane części JEK, czyli to, co Yamaha dostarcza do sportu. To jest moduł z wiązką, który pozwala jakby na sterowanie mapami, na długością dolotu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mamy inny filtr powietrza, oczywiście mamy inne zupełnie zawieszenia niż w motocyklu seryjnym. Przód jest oparty oczywiście o serię, w sensie golenie i lagi, natomiast całe wkłady, całe kartridże to jest produkt włoskiej firmy Bitubo. One są zupełnie inne, tam jest znacznie większa możliwość regulacji, ten motocykl jest bardziej wyczuwalny, zakres pracy tego zawieszenia jest przede wszystkim większy. I tak naprawdę, no słuchaj, no zegary zostają fabryczne, mamy tylko lap timer, dodany amortyzator skrętu, mamy krótki rollgas, no bo to ułatwia jakby życie. No i wszystko, co jest jakby regulaminem wymagane, czyli osłony dekli silnikowych, a jeszcze oczywiście sety sportowe, czyli zestaw podnóżków i dźwigni, który plus quick shifter, który pozwala na szybką zmianę biegów. Praktycznie jest to wszystko, no wiadomo, układ wydechowy, bo musi być głośno. I to jest tyle.
No dobrze, czyli trochę tych modyfikacji jest. Życzymy powodzenia w sobotę, w niedzielę, we wszystkich wyścigach. No i oczywiście tobie życzymy to, żeby sprzęty dotarły do mety bez żadnych komplikacji.
Ja myślę, że dotrą, staramy się, żeby tak było i generalnie te motocykle zawsze mają być ładne, zawsze mają być czyste. Wtedy wiadomo, że jest szansa powodzenia. No i reszta to już w rękach chłopaków.
Dzięki za rozmowę.